Witam serdecznie, Matias1 z tej strony. Dzisiaj dalsze prace nad multifunkcją z Talizmana. Kierownic już jest kilka. Ta leci do odsyłki, ma mniejszą ilość funkcji, więc nie pasuje mi. Zresztą, jak widać, ta jest w takim dosyć, ta, która teraz przyszła, jest w dosyć ładnym stanie, ta jest troszkę gorsza, bardziej zmęczona życiem. Ale wróćmy do tematu, więc tak, mamy podzieloną instalację w tej multifunkcji tak naprawdę na dwie strony, lewa i prawa. Lewa to są klawisze od 1 do 6, jedynka, szóstka, przewód i tutaj działa lewa strona. Natomiast dwójka i trójka we wtyczce jest odpowiedzialna za prawą stronę. I teraz tak, co wam chcę pokazać. Z 10 klawiszy udało mi się, przepraszam, z 13 klawiszy udało mi się rozszyfrować 10. I teraz tak, patrząc na tą funkcję, czyli prawa strona, drugi, trzeci przewód we wtyczce. I teraz patrząc tak, ok, mamy 359 prawie ohmów. Symbol, nie wiem, jakieś koperty, menu, ciężko mi nie wiem jeszcze, muszę doczytać w instrukcji Talizmana. Pełne przejście. Strzałka w górę 201 ohmów, strzałka w dół 91 ohmów. Wybieranie głosowe 659 ohmów i funkcja słuchawki odbierania i kończenia rozmowy nieaktywna. Tego właśnie nie umiem wybadać. Znaczy, powiem wam tak, jak nie wybadam, to po prostu dorobię tam instalację ekstra i też nie będzie problemów. Robiłem coś takiego już w poprzedniej kierownicy do Golfa 4, więc nie jest to jakiś problem wielki, tylko więcej zabawy. Druga strona lewa. Profesjonalnie sobie ją przełączę. <laughs> Tak, żebyśmy mogli zobaczyć oporności, które są. To jest jedynka z szóstką. I teraz tak, nieaktywne mam res. Funkcja tutaj chyba asystenta zmiany pasa ruchu. Tak, i to jest wszystko, bo po drugiej stronie był telefon, odbieranie i kończenie rozmowy. I teraz tak, więc to jest zaznaczek, muszę doczytać.
Naciskam go i mam 728 ohmów. Funkcja tempomatu 100 ohmów. Druga funkcja tempomatu 0, czyli pełne przejście. Set 428 ohmów i 0 231 ohmów. I teraz robimy coś takiego, że rozdzielamy te 2, 4 klawisze z tej instalacji, która tu jest. Wyodrębniamy tą instalację w ogóle, tak żeby podłączyć to pod klawisze funkcyjne, te tutaj z kierownicy, te jedne i te drugie po drugiej stronie. Natomiast reszta klawiszy podłączymy pod moduł bezprzewodowy transmisji multifunkcji. Jest takie pudełeczko do dostania, jest tego wiele wersji u naszych chińskich przyjaciół na AliExpress. Też taki moduł montowałem w Golfie 4, kierownica była z Golfa 6, także airbag przełączałem. Tutaj też mnie to czeka. Także no, zabawa będzie. Klawisze oczywiście podświetlane, także pełny wypas, kierownica grzana, grzanie sprawdzone do 32-3 stopni się nagrzewałem tutaj tylko te części. Ona nie grzeje cała. No i grzanie, tak jak widzieliście na wcześniejszym filmiku, jest impulsowe. Na początek przez kilkanaście sekund grzeje moduł cały czas, ten tutaj, który jest w kierownicy. Natomiast później on już grzeje pulsacyjnie, tak żeby nie przeciążać taśmy z zwijaka. No i nic, no będziemy się bawić. W Lagunie mam troszkę łatwiej, bo tutaj funkcji czy tych przewodów w taśmie jest dużo i myślę, że nie będzie problemu z ich podłączeniem. Natomiast projekt również myślę, że zahaczę o Clio. Tu mamy już z demontażu element. No i oglądam sobie, patrzę, jak to wszystko wygląda, jak to można przerobić tą taśmę, żeby też multifunkcja taka wpadła do Clio. No nic, pożyjemy, zobaczymy. Na razie walczymy dalej. Muszę wyodrębnić tą instalację z tej kierownicy. To po pierwsze. No i odnaleźć te brakujące trzy klawisze w tej kierownicy. Jak to już zrobię, to będę się brał za zwijak taśmę z Clio.
No i jeszcze najważniejsze, dowiedzieć się, jak wygląda kwestia podłączenia airbaga. To jest dosyć istotny temat bardzo, bo tam są dwie komory w poduszce. W Golfie 4 miałem łatwiej troszkę, bo tam był tylko jeden przewód, taki no właśnie żółto-pomarańczowy, ile dobrze pamiętam. A tu są no też dwa, więc i w Clio, i w Lagunie czeka mnie temat rozeznania, która komora jest wstępnego napełniania, która ta główna. No i będziemy działać dalej, tak. Także na chwilę obecną to wszystko. Oporności mogą się przydać komuś, kto będzie na przykład naprawiał kierownicę czy multifunkcję z Talizmana, to sobie sprawdzi oporności, będzie wiedział, że na pewno jest ok, że działa, że na przykład, nie wiem, jest przerwana instalacja, czy tutaj włączniki są uszkodzone. Włączniki, słuchajcie, są na takich gumkach przewodzących, jak kiedyś pilot z telewizora, czy tam kalkulator. Także można je też łatwo naprawić, jeżeli by nie działały. Także no nic, wracam do pracy. Z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia.